Cieszę się, że jeszcze raz powtórzę, że zrealizowaliśmy ten swoje zadanie, które tak chcieliśmy razem z miastem zrealizować. Chcieliśmy pokazać, że jednak można coś wspólnie i działać razem na rzecz mieszkańców. I niech ten parking będzie tym początkiem. Tak, panie prezydencie?
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.
No oczywiście, no to jakby tu spółdzielnia wystąpiła z inicjatywą, że dla mieszkańców, dla spółdzielców potrzebuje miejsc parkingowych, a jest tu taki teren miejski, czy by nie można było zrealizować. E, oczywiście od razu wyraziliśmy zgodę, trochę to długo trwało, uzgodnienia różne dokumentacyjne, ale szczęśliwie dobrnęliśmy do finału, nie przejmując się po drodze różnymi e, trudnościami.
No tutaj, tutaj, nie bój się. Szanuję.
To tylko nasz prezes, tak?
Patrz do góry. No, i do góry podnieś.
Czy on jest całkowicie
No i
Jest? I dobrze.
zapraszamy.
No brawo!
Dzisiaj jest dzień, gdzie dobiega koniec realizacji właśnie postulatów mieszkańców, bo budowa parkingu była wynikiem postulatów mieszkańców, którzy narzekali na stan, jaki w tym rejonie jest, brak miejsc parkingowych. Nie było ich dużo i ze względu na to zdecydowaliśmy się razem przy współudziale miasta i swoich środków zaangażować, żeby ten punkt, który wychodził ze spotkań z mieszkańcami, zrealizować. Bo mam nadzieję, że będzie dobrze służył mieszkańcom ten parking. Jest to sto trzy miejsc dokładnie. Są miejsca wydzielone dla osób niepełnosprawnych. Także mam nadzieję, że realizacja tego przedsięwzięcia była słuszna.
Okej, oprócz stu trzech miejsc, co jeszcze tutaj mamy, co zostało zrobione po prostu w ramach tej inwestycji?
W tej inwestycji zostały poprawione ścieżki rowerowe, dojścia do parkingu, jak i wyrównanie też terenów zielonych, jak Państwo widzicie. Jeden mankament, znaczy może nie tyle, że mankament, ale opóźnienie wynikało z tego, że nie udało nam się synchronizować robót ciepłowniczych, które na, wykonuje M E S Koszalin na rzecz spółdzielni, jak i również pandemia. Te dwa elementy wpłynęły na to, że nie oddajemy to z dniem trzydziestego maja, a jednak z dzisiejszą datą, to jest drugiego Lipiec tego roku.
Mhm. E, Jeśli chodzi o inwestycję przy ulicy Emilii Plater podobną, e, jak to tam ma wyglądać i kiedy możemy się spodziewać, że te roboty się rozpoczną?
Powiem tak, musimy przeanalizować swoje środki finansowe, gdyż pandemia koronawirusa i pożar na Starzyńskiego budynku dwa, no niestety mocno zakręciły finansami spółdzielni. Dopiero po przeanalizowaniu możliwości finansowych będziemy mogli dalej rozmawiać na temat utworzenia miejsc parkingowych w rejonie Gierczak-Plater. Jednak chcę zaznaczyć, że ten temat nie jest porzucony i nie będzie porzucony, jak i miasto i z prezydentem miasta będziemy spróbowali go realizować.
Inwestycje. No wygraliśmy przetarg, no i realizowaliśmy od ubiegłego roku. Aha, do kamery. Ubiegłego realizowaliśmy, no i jest efekt skończony jest.
I czy występowały jakieś problemy w czasie prac?
A początkowo, na początku było bardzo dużo deszczu, mokro, stosunki wodne to kiepskie są, ale uporaliśmy się. Takich inwestycji jak najwięcej. Całe osiedle będzie miały parking piękny. I to nawet, nawet można, nawet w przyszłości nawet można być chroniony ten parking, bo jest zamknięty, nie?